Dzisiaj można powiedzieć, że mieliśmy mecz pod kontrolą i oby tak dalej. Dzisiaj ta zagrywka faktycznie wyglądała naprawdę dobrze. Musimy pracować nad tym, żeby ona wyglądała cały czas tak, bo mamy zespół, który ma możliwości zagrywać naprawdę na wysokim poziomie.
Dzisiaj było czuć spokój od zespołu. Bardzo dobrze graliśmy na zagrywce, bardzo dobrze broniliśmy. Dokładnie tak jak mówisz, Skra miała kilka zrywów, jak zaryzykowała na zagrywce i kilka też fajnych obron, natomiast my byliśmy bardziej regularni, co pozwoliło nam zawsze odskakiwać w połowie seta na 4 punkty, 3-4 punkty i można powiedzieć, że bezpiecznie zawsze dojechaliśmy do końca seta. Wiemy, jak jest z zagrywką, że czasami mimo tego, że jesteśmy zespołem dobrze zagrywającym, ten element po prostu nie leży. Dzisiaj natomiast wszyscy grali bardzo dobrą, zmienną zagrywkę i przyjmujący Skry mieli duże problemy i to nam ułatwiło na pewno grę.
Na pewno <laughs> chcielibyśmy, żeby ten mecz wyglądał tak jak z Projektem Warszawa, ale taki jest sport. Dzisiaj zespół z Zawiercia grał naprawdę bardzo dobrą siatkówkę, bardzo dobrze zagrywali. My mieliśmy swoje problemy na wysokich piłkach. Nawet jak gdzieś tam dobrze atakowaliśmy, zespół z Zawiercia podbijał te wszystkie piłki. I brawo dla nich, bo zagrali dzisiaj kawał siatkówki i te 3 punkty, które dzisiaj wywożą z naszego terenu, zasłużyli na to w 100%. Mamy swoje problemy w przyjęciu, staramy się nad tym pracować. Na razie ten efekt jest słaby, ale nie zawieszamy głowy. Mamy jeszcze dużo spotkań przed sobą. Teraz najbliższe w Radomiu będzie bardzo ważne spotkanie dla nas i miejmy nadzieję, że będziemy dużo lepiej grali, dużo lepiej zagrywali i uda nam się zdobyć jakieś punkty do tabeli, bo są one nam bardzo potrzebne.
Myślę, że to jest zespół, który dokładnie jak w zeszłym roku, z zespołami mocnymi nie ma nic do stracenia i gra naprawdę dobrze. Tutaj grają zawodnicy, którzy potrafią grać w siatkówkę i to nie jest tak, że byliśmy tutaj pewni zwycięstwa, bo to zwycięstwo trzeba było wydrzeć dobrą grą. Natomiast mają problem z tymi słabszymi zespołami teoretycznie od nich i tam gubią punkty. I dlatego dzisiaj spodziewałem się bardzo ciężkiego spotkania. I jestem bardzo zadowolony, chociażby w kontekście walki o puchar, że dopisujemy kolejne 3 punkty.
Bardzo dobrze wspominam czas w Bełchatowie. To były fajne 3 lata. Zabrakło na pewno na sukcesu. Na pewno trzymam kciuki za Skrę, żeby wróciła. Już wiem, że jest wszystko na dobrej drodze do powrotu do normalności. Trzymam za nich kciuki, żeby było normalnie, bo ten zespół zasługuje, żeby grać o najwyższe cele.